Sebastianie, jeszcze takie kluczowe pytanie. Niestety ceny są tutaj w euro. Dla Polaków dość duże. Na przykładzie mojej historii. Od 18 lat robię to, co robię, wynajmuję, kumuluję ten majątek na dźwigni bez iść w mieszkania, dwa, trzy mieszkania w kredycie, czy jedna willa.
Zacznę od tych cen. Wiesz, ceny to pojęcie względne. No jesteś z Łodzi, wiemy, jak Łódź szybko dogoniła resztę miast. Faktycznie jak zaczynaliśmy tam parę lat temu, pewnie z 10 łącznie, razem tak mniej więcej, to były po 2000 z czymś, pamiętam, za metr 3, nie?
No, trzy,
No dzisiaj tych cen już nie ma, one są wielokrotnie, nie? To samo można powiedzieć o Cyprze. Parę lat temu można było kupić za 1000 euro z metra, dziś niestety 4-5 tysięcy euro to jest standard. Mieszkania 50-metrowe to jest 200 tysięcy euro. Można kupić troszeczkę taniej, ja mówię cały czas o nowych, o rynku wtórnym.
Czyli zaczynamy od 200 tysięcy euro.
Przy one bedroomie to jest duże mieszkanie, 50-60 metrów, plus werandy zawsze, tak? Oczywiście będzie ta cena się różniła. Można kupić luxury produkt za 100-metrowy za 1 200 000 euro, też będzie miał dwa pokoje, i za 200 tysięcy euro, też dwa pokoje.